To właśnie pani to odwołała i dała na miejsce napisać rozprawkę, dlaczego Michał jest taki kurwa tępy.
Ja bym powiedział, że Max Giorgio Ulani bardziej ona mówiła.
Nie! Młody, młody worek, młody brek, młody Gucci Bang. Gang, gang, gang.
Jedna loża twoja stara.
Jedna loża, cztery grupy w niej. Każda z nich chce Gucci Bag.
Jedna loża twoja stara w niej. Twój stary chce Gucci bag. Twój stary ulany jak grób, tak jak Gucci Mane.
Przejmujemy glub, tak. Glub.
Przejmujemy grób, tak jak Gucci Mane. Trap, trap.
Trak, trak, aż o krup.
Trak, trak, aż po kółkach, a Gucci gang. Gucci gang.
Gucci Gang. Gucci Blacks.
Twój stary w dupie, tak jak Gucci gang.
Gang, gang, gang!
Twój stary to pies.
A twój stary wpierdala kleks.
Nie, mój stary to nie pan Kleks.
Twój stary to kleks, twój stary to pan kleks. <clears throat> Co nie, Michał?
Czy to miedź w kopalni?
Mieć?
Miedź w kopalni, miedź w kopalni, miedź w kopalni.
Mieć w kopalni. Michał, zamknij się już, dobra?